Hej, witajcie po raz kolejny w Prison Architekcie. Hmm. Ten mój przybytek rozpaczy i żalów wszystkich kurde więźniów powoli zaczyna jakoś wyglądać. Oczywiście podkreśleniem powoli. Mm, Log Patrol, ten, True Business. No, parę rzeczy podochodziło. No w sumie tam parę, tylko po prostu widzimy tutaj u góry, że mamy już paski takich ten, że mamy pasek zadań, mamy przycisk od biznesu, tutaj coś komuś chyba zeszło. No ale to ten. No i od razu możemy przejść tutaj we w ten całym prison, ocenę tego całego więzienia. Eee, reformacja, no, no, no jeszcze szkoły nie mam, no co ja za to mogę, nie? Uuu. Przeszukać cyly, żeby nie było akcji. Tabletki znalezione tak po prostu i co? Hm. Kolejne, kurde. Ktoś go przeszukał? Tak naprawdę to cały czas tutaj wyskakuje, że tabletki ma, tabletki ma, a może on jest jakiś handlarz? A nikt, kurde, nie ma ochoty się nim zainteresować. Mm. Aha, muszę... Co tu muszę kupić? Biurko, krzesło, szafka. Biurko, krzesło, szafka. Dobra, e, materiały, pokój, obiekty. E, biurko. Jedno, drugie. Krzesło. Wiem, wiem, wszystkie pomieszczenia będą wyglądać tak samo, no ale co ja za to mogę? Aha, no i drzwi. Żeby nie było. Na szczęście powoli już jakoś ten więzienie wygląda. Trochę marudzą, że ich przeszukuję bez przerwy, no ale kto powiedział, że tak będzie normalnie? Taki luzik u, tutaj we więzieniu. No nikt nie powiedział. Wam się może wydawać, a tak naprawdę będzie hopa. A co ten tam robi w ogóle ten?
Chyba kratę to powinienem wymienić na te, na pokoje dla, te, na drzwi dla tych, no. Dla pracowników, tak teraz myślę. No, chyba najlepiej będzie. Yy, żeby je zdemontować. A kupić natomiast drzwi dla pracowni-, dla personelu. O. Trochę dalej od tego ci odmo-, rozmontują te niepotrzebne kraty. Yy, żeby rozmontować je, a potem ten. Rozmontuję ładnie? Czy nadal będzie takie... Teraz nawet nie widzę, gdzie... Czy ogólnie pakują, czy nie. Dobra, tutaj ci strażnicy będą mieli te. Biuro mają. E, patrole. No jeszcze patrole mam dopiero na czterdzieści pięć procent, więc... No. Przeszukać cele, przeszukać. E, no. No bądź tak miły i się daj naznaczyć. Cele. Niestety, tak jak mówiłem, każdy, który będzie nie spał, będzie miał kontrolę. Tak na wszelki wypadek. Gdyby któremuś coś przyszło na myśl głupiego. Oczywiście mają swoje zażalenia. O, już proszę, widelczyk. Co się pienisz? Sam miałeś widelec, kurde, we w tym. A ten ma papierosy, cigarety, kurde. Cwaniaki. Nie wiem, czy już tych tutaj też przeszukałem. Alkohol. Czyżbyś chciał alkohol skądś dorwać? Ciekawe. Nie moja wina, że co niektórzy z was to po prostu są takie... Takie jednostki, co to po prostu normalnie proszą się o to, żeby po prostu wylądować we w tym w, w celi. No cóż. Hmm. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby dołożyć jeszcze strażników, bo mam tutaj trzech na kontrol, trzech na patrol, czyli musiałbym zrobić taki w tom i z powrotem patrol dla nich, żeby pilnowali wszystkich więźniów bez żadnych tam, żeby nie wymyślali czegoś.
No i patrole są odblokowane. Tylko teraz pytanie brzmi. Rozmieszczenie. A. Jeden tu. Jeden stołóweczkę. Popilnuję. Tutaj. No, trzech niech. Patrol strażników. A, to te. To będzie tak. W tam i z powrotem. W tam i z powrotem. Dobra. Nie, czekaj w sumie. Jeden tu, tutaj ten i tu jeden. Ten tak. A ten po prostu wzdłuż będzie łaził. Aha, no jeszcze trzeba byłoby przypisać jakiegoś... Potrzebujesz biurokracji. No przecież mam biurokrację. Dobra, czyli zyskaliśmy pieniądze po raz kolejny. No to fajnie. Eee, i co to teraz ten? Mm. Terere, po trzy, trzy stoły. E, kurde, musimy zmodyfikować cały pokój wizytowy, żeby były trzy stoły. Nie wiem, czy go bardziej wysunąć, czy... To jest pytanie. Wcześniej miałem na trzy, ale musiałem zbudować tego, lecznicę dla nich. Blok C, ten, blok B. Długoterminowa inwestycja. Czekaj na fundusze. Nie wiem, o co chodzi. Krótkotrwała inwestycja, czekaj na fundusze. Ha. Finansjerę mam już odblokowaną. <clears throat> Ekspansja lądowa. Ekstra gra. A, zwiększanie terenu. C. Pożyczki od banku. Mogę być zwolniony z podatku. E, hmm. Coś musielibyśmy... W sumie psy to nie jest głupia myśl.
No, kontrola ten i patrole z bronią. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Potem trzeba będzie zmontować trochę pieniędzy, żeby... Yy, edukacja... Nie. Muszę sobie... Na pewno blok B będzie gdzieś tu. Tylko trzeba byłoby usunąć te drzewa. Ten tutaj się prosi o kontrolę, widzę. I tak będzie. Trochę wolno łazi, no ale ten... Jak to teraz jest przypisane właściwie? Trzech tutaj, jeden tu i jeden tu. Tak czy siak w przyszłości będę musiał na pewno wykupić jeszcze jednego strażnika lub dwóch. Tak na wszelki wypadek. Hmm. Yy, twojego więzienia przyjeżdżają. Zmęczeni pracownicy, więźniowie, pracownicy, posiłki. Yy, personel. Tak z dwóch musiałbym dokupić jeszcze strażników. Czy trzech, dobra. A, niech będzie czterech. Tak na wszelki wypadek. Jego trzeba przeszukać. Bo to na pewno coś tutaj kręci. Miałem rację, no, widelec. Nieładnie, nieładnie. I co tu jest? Trzech więźniów uległo zgonom? Gdzie trzem? Ja nie widziałem trzeciego. Mm. Jeden uwięziony twierdzi, że są dobrze traktowani. Sześciu ma zażalenia. Uhuhu. Przerażeni. Stołówka spełnia wymagania. Pokój zabaw mają swój. No, mamy kobietę strażnik nawet. Miło. Jakaś odmiana. Yy, dobra. Ci tu patrolują, więc jest dobrze. Muszę się zastanowić nad czym teraz tutaj tak naprawdę wziąć się do roboty. Na pewno wykształcenie trzeba byłoby im walnąć, to jest pewne. Tylko edukacja. No dobra, niech będzie edukacja dwa tysiące, poświęcimy to na... Będą się mogli pouczyć trochę.
Tylko gdzie im zrobić tą klasę? Myślę, że chyba tu. W zależności też od tego, ile ona będzie wymagała. Tak myślę. Że trzeba byłoby im zrobić tutaj. Hmm. <clears throat> Logistyka, kurde. Służby. Służby to można wezwać. Rozmieszczenie strażników. No dobra, ci mają patrol. Yy. I tu jest patrol. Pies patrolujący. To musielibyśmy na psa, to musielibyśmy chyba jakoś tak, wzdłuż całego terenu, żeby czasami nie ten, żeby czasami czegoś nie przeoczyć. Tak myślę przynajmniej. A ten odgłos tego... No, dobra, zrobimy takie... Pff. Nie wyszło to idealnie, no ale dobra. Yy, pry, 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 pry. Jeszcze raz. Służby. Ilu jest tu? Tu nie musi być jeden przypisany i tu nie musi być przypisany. Wystarczy ci, co chodzą w patrolu. Więc jeden tu. Jedna osoba tu, trzy osoby tutaj. Yy. Jedna może... No na razie psa nie mamy, więc... Psów nie mamy, więc... Będzie musiał wystarczyć strażnik. No... Trzech chyba wystarczy. Jakoś tak. Dobra. Patrole patrolami. Personel. Eee, personel need. Tryby tutaj mamy te. Wszystko chyba działa tak jak trzeba. E, dobra. To ciąg dalszy tego zobaczymy w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Na razie i bajło.